Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę z odpowiedzią tak lub nie na dowolnie zadane pytanie. Prosiłabym, żebyście teraz w głowie pomyśleli sobie właśnie o tym pytaniu do kart i dopiero wybierzcie opcję pierwszą bądź drugą. Dzisiaj mamy dom i dzisiaj mamy wagę, więc dwie opcje do wyboru. No dobrze, zaczynamy od jedynki. To jest Wasza karta wyboru. Patrzymy na ten tydzień, jakie informacje macie. Macie tak, dziewiątkę ognia oraz piątkę ognia. Znaczy, no macie odpowiedź nie. To już chyba widać w tej dziewiątce ognia, że na ten tydzień odpowiedź u Was jest nie. Natomiast przejdźmy teraz do karty uzupełniającej, bo ona nam daje trochę więcej informacji, plus dodatkowo może nam tutaj coś pokazać. Jest to karta piątki ognia, czyli generalnie rzecz ujmując, ten temat w tym tygodniu może być problematyczny, czyli z powodu tego tematu mogą być problemy, albo mogą być wręcz kłótnie, konflikty właśnie o ten temat bądź w sprawie tego te tematu. Więc moi drodzy, no w tym tygodniu no to ewidentnie macie odpowiedź nie. Tak jakby energia przy tym temacie w tym tygodniu była jakaś kłopotliwa, problematyczna, toksyczna, może jakaś yy, kłótliwa, sporna, więc yy, nie sprzyja w ogóle w tym tygodniu waszemu tematowi energia, yy, więc yy, dobrze by było po prostu nic tutaj nie, ro- nie robić, nic tutaj nie ruszać w tej kwestii. Natomiast yy, proszę uważać na to, żeby po prostu w związku z tym tematem nie doszło do kłótni, konfliktów i sporów, dlatego że niestety, ale będzie taka yy, w cudzysłowie możliwość i niestety należałoby to gdzieś tam po prostu ominąć, prawda? Jeżeli już w tym momencie wiecie, że może być kwestia sporna związana z tą sytuacją w tym tygodniu. Również może być tak, że po prostu, yy, znaczy nie, to wszystko. U Was to jest bardzo konkretna i klarowna informacja, więc po prostu ten tydzień no jakoś tam nie sprzyja Twojemu tematowi i jeszcze trzeba uważać na ogniste energie w związku z tematem. Więc tutaj szybko poszło, bo jest bardzo konkretny przekaz. Przejdźmy teraz do dwójki, czyli wybraliście wagę, moi drodzy. Więc patrzymy, co ta druga opcja tutaj ma do powiedzenia. Na tydzień oczywiście, tak? Pamiętajmy, że to jest na tydzień. Patrzcie, jedność oraz królowa ziemi. No tu to macie zupełnie inną sytuację niż jedynka, moi drodzy. Zobaczcie, znacie karty, więc wiecie, co to znaczy.
Moi drodzy, jedność daje Ci odpowiedź tak, zdecydowanie. Mało tego, dodatkowo w tej karcie jedności jest takie przesłanie, jest taka informacja, że sprawa, yy, ta sytuacja, o którą pytasz, może nieść, nieść dla Ciebie dużą lekcję życiową bądź duże doświadczenie życiowe. I ja nie mówię tylko na ten tydzień, tylko ogólnie. Ogólnie rzecz ujmując, Twoja sytuacja, Twój temat y, będzie Ci przynosił, w ży- przyniesie Ci w życiu jakąś lekcję życiową bądź jakieś doświadczenie duże życiowe. Więc tutaj jak gdyby same plusy, same pozytywy i to, o co pytasz, jest niezwykle istotne w Twoim życiu, to, że Cię to spotkało, bądź to, że masz z tym do czynienia, dlatego, że tak jak mówię, z tego idzie duża lekcja dla Ciebie, z tego tematu, bądź po prostu duże doświadczenie, które zdobędziesz na tej sytuacji, w związku z tą sytuacją. Natomiast w tym tygodniu już będziemy teraz dalej mówić, masz odpowiedź tak, ale przejdźmy do tej Królowej Ziemi. Ogólnie ten tydzień może być niezwykle obfity w duże pozytywy związane z Twoim tematem. I teraz tak, albo Ty się do tego przyczynisz, bo po, poprzez Twoje działanie Ty wpłyniesz na, na to bardzo pozytywnie, bo te Twoje działania tak pozytywnie wpłyną, albo po prostu zadzieje się to gdzieś tam samoistnie, znaczy no samoistnie rozummy energetycznie, że z zewnątrz pewne właśnie elementy wpłyną bardzo pozytywnie na Twoją sprawę, na Twój problem tutaj w dwójce, który zapodałeś kartą. Więc moi drodzy, bardzo pomyślny jest tydzień na Twoją sprawę, czy będziesz coś robił, czy nie będziesz. Dość pozytywny obieg spraw może mieć tutaj miejsce, obrót spraw, natomiast masz odpowiedź tak, masz odpowiedź tak, a dodatkowo poszła informacja, tak jak powiedziałam na początku, że, że tak naprawdę z tej sytuacji wyciągniesz w życiu dużą lekcję i duże doświadczenie zdobędziesz, więc nie bez przyczyny ta sytuacja, o którą pytasz, w Twoim życiu się pojawiła, bo po prostu musiała się pojawić. To nie zależało od Ciebie, to musiało się pojawić i dlatego masz teraz styczność z taką sytuacją. Dobrze, moi drodzy, w takim razie to by było na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Oliana.